O matko, o matko, co ja z tym włosem robię? Ach, piątek, piątek dziś, weekendu początek. Postanowiłam nagrywać w ten weekend, choć on będzie bardzo dziki przez tę przeprowadzkę. No ale <laughs> możecie sobie podpatrzeć, jak to tak naprawdę wygląda i że dzikość nie jest mi obca. Natomiast właśnie jadę do psychologa mojego ulubionego, <laughs> kochanego. I chcę powiedzieć, że nie widziałam się z nim od miesiąca, a to był jeden z najbardziej intensywnych i dziwnych <laughs> miesiąców mojego życia. Więc ja nie wiem, czy pan Krzysiu jest gotów na tę ilość rzeczy, które ja mu tam dzisiaj powrzucam i opowiem. Także mam nadzieję, że se chłop wypoczął dzisiaj, wyspał się, podjadł, bo ta ilość rzeczy, które ja mu w te 45 minut przekażę, jest zatrważająca, ale ogólnie wiecie, trochę się śmieję, myślę, że się będzie cieszył, bo to są same takie rzeczy, które no ja przekuwam w plusy, więc jest okej. No ale będziemy widzieć, także zapraszam Was ze sobą. No w sensie nie, że do psychologa, <laughs> ale ogólnie na ten vlog. Potem się też chyba widzę z moją taką świeżą koleżanką, że bardzo fajna dziewczyna. Idziemy sobie na jakąś kaweczkę. Wrocław, rynek. <laughs> Także fajne rzeczy przede mną dzisiaj, a wieczorem chyba pakowanko czy coś, montowanko. Dużo tematów, pracka jeszcze. Jest co robić.
Powiem szczerze, że jest ciężko. Nie ma lekko. Ta ilość rzeczy jest zatrważająca. I przechodzę małe załamanie nerwowe pierwsze, a nie minęła godzina, odkąd się pakuję. Także szybko poszło z tym załamaniem nerwowym, ale no trudno. Trzeba iść w to. No ale nie ma łatwo. Pamiętacie, jak mówiłam, matko, jak ja wyglądam? Nie no, dramat. Pamiętacie, jak ja mówiłam, że moja koncepcja na przeprowadzkę jest taka, że sobie tam będę chodzić powolutku, przeprowadzać i tak dalej? No nie, to się nie uda. Właśnie organizuję ekipę, żeby mi ktoś pomógł wyładowywać z samochodu to na szybko, żeby tam z tym samochodem nie stać w tym niedozwolonym miejscu. Na szczęście silna dziewczyna jestem, to sobie poznoszę do samochodu te kartony, ale powiem szczerze, no przygniotła mnie ilość rzeczy, które mam. Takich kuchennych właśnie, takich szkieł i w ogóle tych różnych, wiecie, takich szklanych rzeczy. No, dużo tego. A ja nie wiem, skąd to mam, bo ja tak na co dzień nie kupuję takich rzeczy. No, kubek jakiś zdarza mi się kupić, ale takie... Jednak, kurde, wiecie, żeby człowiek żył na takim poziomie, jak lubi, to musi mieć dużo tych rzeczy, bo tego, takich pierdół, ale użytecznych jest bardzo dużo. Od trzepaczek do ciasta, przez jakieś łopatki, przez jakieś obieraczki, nieobieraczki, słomki, nie słomki. No tego dużo jest. Jak to się tak zbierze do kupy, to już chyba 3 kartony mam zapakowane. Także nie ma lekko, ale idźmy jeszcze przy okazji w te perfumy botaniczne. Dobra, musicie mi wybaczyć taki nieogar trochę, bo no jakby chcę cisnąć z tym YouTube'em i utrzymywać teraz tą regularność, ale no nie da się wszystkiego <laughs> naraz zrobić, więc pakować się, wiecie, jeszcze dobrze wyglądać, no to się nie uda, więc trudno, idziemy to w takie, jakie to jest. I chcę powiedzieć o takim update'cie tych perfum, które wczoraj używałam, tych perfum, to była mglista czułość i do około popołudniowych godzin 15, coś takiego, ja cały czas gdzieś trochę czułam te perfumy. Na pewno nie jest to taki zapach z ogonem, nie wiem, ile trzeba by było tego psiknąć na siebie, żeby, wiecie, to tak jakoś było bardzo czuć. Ale rzeczywiście czułam ten zapach i potem koło 16 sobie reaplikowałam, więc było ok.
Powiedziałabym, że całkiem w porządku. I teraz ja tak sobie <laughs> nieelegancko sięgam, ale wypróbowałam dzisiaj kolejny z tych zapachów. Zaraz ogarnę, który to jest zapach. Dobra, to jednak nie jest ten, który tutaj sobie leży w mojej takiej, w takim miejscu, gdzie mam perfumy. Tylko to jest tutaj, w tym kartoniku włożyłam. Dzisiaj rano sobie przetestowałam. I to był, aha, i rozkwit właśnie, rozkwit. Róża damasceńska, bułgarska róża, lawenda, mandarynka, mięta, paczula, kadzidłowiec, fiołek, labdanum, copabia, tak się chyba czyta, palo santo, amirys, czarny pieprz. I to jest również zapach psikany. Po spartańsku dzisiaj. Ale jedziemy. I wiecie co? I ten zapach też jest bardzo piękny. On jest trochę świeższy, tą miętę tutaj czuć. Taki kadzidłowy, ziołowy, miętowy. No i lekko właśnie taki kwiatowy, ale bardzo piękny, choć dla mnie na razie wygrywa ta mglista czułość. Ale ten rozkwit też bardzo jest ładny. No i tutaj jest tak ładnie napisane, że to jest zapach, który celebruje powrót do życia i ożywienie natury. Jest jak otwierający się kwiat, który przynosi do życia świeżość i radość. Esencja działa na splot słoneczny, dodając nam światła i poczucia miłości. No, jest taki słoneczny ten zapach, ale lekko ostry przez tą miętę i przez ten pieprz. Tak mi się wydaje. Tych niektórych rzeczy nie będę udawać. Okej, nie szkodzi. Damy radę. Dobra, jestem. <laughs> Nie będę udawać, że znam wszystkie te rzeczy, bo tego jakiegoś tam amirysu, labdanum, copabia, nie wiem, co to jest. No, ale tak ogólnie chyba nie jest nam to potrzebne do szczęścia, żeby wiedzieć, co to jest, ale zapach jest taki raczej ostrzejszy i też taki ziołowy, więc bardzo jest świeży. No. Dużo taki no, ostrzejszy niż ten mglista czułość. Dla mnie ta mglista czułość na ten moment wygrywa. Może sobie potem przetestujemy jeszcze jakiś jeden, jak ten tak troszeczkę z tych nadgarstków zejdzie. Nie będę się tym sikać, bo to wiecie, nie ma sensu w mojej obecnej przeprowadzkowej sytuacji, ale będziemy sprawdzać dalej. No, mądra dziewczyna, bo pierwsze co przeprowadza, to książki. Mam w walizce książki, przez co ta walizka waży jakąś kosmiczną ilość kilogramów, że nawet się jej za bardzo nie da ciągnąć. No ale co? Książki ważna rzecz. Najgorsze, że nie ma tu chodnika, więc jeszcze muszę ciągnąć tą walizkę po drodze. Matko.
No, konkrecik. No ale co? Szkoda, że nie mam jakiejś książki o tym, jak się sprawnie przeprowadzać. To by było wielce pomocne. Pierwszą partię rzeczy mam w samochodzie, lecę dalej. O, coś czuję, że będę miała plus co najmniej 3 cm w obwodzie picka po dzisiejszym dniu. Lecimy. Dobra, to będą ostatnio te wszystkie moje ostatnie vlogi, to będą vlogi o kiepskiej jakości. <laughs> Jak nie nagrywać? <laughs> Jakim nie być vlogerem? <laughs> No ale nic, pierwszą partię mam zawiezioną. Udało się nawet to na szybko rozpakować, bo pomagali mi moi właśnie ziomeczkowie, za co im jestem mega wdzięczna. O, wiecie, takie wsparcie ludzi jest mega istotne w takich momentach, bo ja to chcę zrobić wszystko asapem, szybciutko i bardzo mi pomogli i w ogóle nie wiem, jak się im odwdzięczę, ale się odwdzięczę. I tym samym mam już puste te kartony, które miałam i lecę następną partię pakować, także no dzisiaj do nocy, do nocy. <laughs> Słuchajcie, ta torba. To jest torba, w której ja kupiłam, znaczy dostałam ją, jak kupowałam w Gdańsku torebkę z Jopa. I co chcę powiedzieć? A, i wiecie, mamy takie polskie coś, szczególnie milenialsi, że my lubimy zostawiać te kartony, te torby i tak dalej, i pudełka. I zawsze masz takie, a po co ci to, po co ci to? I co? I się przydała. I 4 lata przeleżała, może 2 albo 3 w szafie. Ale, bo coś mi przyszło. No może przeleżała parę lat ta torba, ale co? Przydała się? Przydała się. Siadam sobie właśnie tutaj na moment w mieszkaniu, tym nowym przeprowadzkowym i powiem Wam, że ciężko. Mam za sobą 3 rundy samochodem i teraz już postanowiłam sobie właśnie chodzić z tą taką drobnicą spacerkowo, ale no nie ukrywam, że już mocy mi zaczyna brakować. Tym bardziej, że dzisiaj kot mnie obudził o 6:45, mimo że mogłam dłużej pospać, bo i tak no, przekazywali mi dopiero właściciele klucze o 14:00. No ale nic. Na szczęście jest jeszcze jutro i trochę w sumie poniedziałku też mam.
Ogólnie powiem Wam, że jestem szalenie wdzięczna, bo cała ta przeprowadzka mi pokazuje, jak fajnych mam ludzi dookoła siebie. I co? I tak, przepraszam, jestem zmęczona, więc to moje mówienie nieskładnie będzie kontynuowane również w tym vlogu, <laughs> ale obiecuję się ogarnąć, jak już się trochę wyśpię i zregeneruję po tych tygodniach takich ciężkich. Tak, ale wracając, bo właśnie bardzo dużo takich ludzi, do których mam dookoła, takich, których, wiecie, nawet nie nazwałabym ich jakimiś tam bliskimi znajomymi, to bardzo dużo osób zaoferowało mi swoją pomoc w tej przeprowadzce i szczerze powiem, że nawet jeśli nie korzystałam z takiej pomocy, tej przeprowadzkowej, to sama ta świadomość, że są tacy ludzie, którzy tak po prostu chcą mi pomóc popakować, ponosić, cokolwiek, jest mega. I ja sobie to mega cenię, zauważam i kieruję tutaj w tę stronę dużo wdzięczności, bo uważam, że to jest wyjątkowe i że takie rzeczy właśnie trzeba zauważać w życiu, że to, wiecie, na to się składa na takie samo, co chcę powiedzieć, że to się składa na takie poczucie szczęścia w życiu, że zauważam, że mam fajnych ludzi, którzy chcieli pomóc. Zresztą dwójka moich znajomych, którzy będą mieszkać nade mną, bardzo mi dzisiaj pomogła. Tak po prostu, że bez problemu, że jak trzeba, to mi jeszcze też pomogą przez następne dni i ja, słuchajcie, no wzruszam się aż, że mam takie możliwości i takich fajnych ludzi dookoła, bo to są chyba takie najważniejsze rzeczy w życiu, no nie? Te relacje i ludzie, na których można liczyć, więc no, wiecie, z pokorą przyjmuję to zmęczenie przeprowadzkowe, no bo czasami w życiu <laughs> trzeba się trochę ozapieprzać i tak to już jest. Ale no właśnie bardziej się staram skupiać nad tym, ile się dobrego wydarzyło przy okazji tej przeprowadzki. No, także to tak chciałam, wiecie, usiąść i na chwilę coś też pogadać. Nie tak z takim wywieszonym językiem lecieć cały czas w tym vlogu. No niestety nie będzie to raczej jakiś taki mega ciekawy vlog, bo nie ukrywam, że właśnie muszę się teraz w ten weekend skupić na tej przeprowadzce, no ale takie jest życie. Ja na przykład lubię takie życiowe vlogi oglądać, <laughs> więc mam nadzieję, że Wy też. <laughs> I że gdzieś to tam, wiecie, znajdziecie tu jakąś wartość dla siebie. Tak. Co bym jeszcze mogła powiedzieć? Będę mieć teraz większą kuchnię, więc będzie też, mam nadzieję, trochę gotowania na kanale, trochę przepisów i też mam przy blacie okno, co jest super, bo będzie dużo, wiecie, takiego światła naturalnego, więc no, mam nadzieję, że jakość tego wszystkiego będzie fajniejsza. Będę mieć większe <laughs> blaty, więc to w ogóle już jest mega wygryw.
No, także myślę, że dużo się tu fajnych rzeczy będzie działo. No i tak. Lecę dalej, choć chętnie bym sobie jeszcze tutaj pogadała. Nie ukrywam, <laughs> że mi się trochę nie chce wstawać. Muszę też ogarnąć jakieś jedzenie, bo dotychczas zjadłam na obiad hot doga z Żabki. W ogóle uwielbiam hot dogi z Żabki. Macie też tak? Ja kocham hot dogi z Żabki. Ostatnio mam mega fazę na hot dogi właśnie, ale te żabkowe. Chociaż ogólnie, wiecie co, poszukuję od dłuższego czasu, gdzie mogę zjeść takiego i co ciekawe, to jest Wrocław, a nie mogę znaleźć takiego miejsca. Bo poszukuję takich prawdziwych hot dogów, nie tych francuskich, co są w Żabce, tylko takiego, wiecie, ta bułeczka taka po środku przecięta, z paróweczką i z cebuleczką prażoną. Taki mi się hot dog marzy i nie wiem, gdzie takiego mogę zjeść we Wrocławiu. Wolałabym, żeby to było coś takiego bardziej knajpowo-budkowego. <laughs> Jakieś dziecko tutaj krzyczy, przepraszam. Wolałabym, żeby to było jakieś takie bardziej knajpowo-budkowe, jakaś budka, jakaś knajpeczka, coś tam, niż jakaś stacja benzynowa czy coś. No ale jestem w trakcie poszukiwań. No, ostatnio moja faza na hot dogi trwa. No wiecie, takiego hot doga też można samemu zrobić, ja sobie zdaję sprawę. <laughs> No ale taki kupny to wiecie, to się można fajnie wybrać na hot dożka, no nie? Także dzisiaj celebrowałam moją miłość do hot dogów i zjadłam sobie na obiad hot doga, biegnąc z rzeczami. No ale coś muszę na kolację pomyśleć, żeby zjeść, bo w takich chwilach, kiedy się ma intensywny czas, wzmożoną ilość pracy jakiejkolwiek fizycznej, intelektualnej, jakiejkolwiek, trzeba zadbać o sen, regenerację i o jedzenie. To są takie moje filary, że jak wiem, że jest ciężko, w ogóle do jedzenia trzeba dbać, no ale jak wiem, że ten organizm wystawiam na takie, wiecie, na taką dużą ekspozycję prackową, wysiłkową, no to trzeba naprawdę się przykłożyć do tego, żeby ten organizm miał siły. No i tak. Taka jest moja filozofia przynajmniej. Siedzę sobie właśnie przy takim oknie balkonowym, który to jest takie wyjście na ogródek, okazuje się. <laughs> Tam jest taki malutki ogródek z tarasikiem. Także fajnie, bo kociczek będzie miał gdzie biegać, wiecie, to dobra rzecz jest. W sensie oczywiście nie będzie puszczony, ale tak będę z nim może czasami wychodzić, żeby sobie pobiegał troszkę po trawce, jakieś ptaszki pogonił czy coś. Myślę, że może też na smyczce, którą ma. No ale po prostu myślę, że to będzie dla niego fajniejsze. No i właśnie mam tutaj takie okno i muszę sobie zamówić takie lustro stojące wolno. Wiecie, tak mi się to spodobało, na jakichś Pinterestach to widziałam, że stojące sobie jest takie lustro i co?
I chyba nic więcej. W sensie złota oprawa. <laughs> Odpłynęłam. Złota oprawa lustra i takie wolno stojące, no nie? I przy tym jakiś wazonik, jakieś coś tam, jakieś gdzieś tam, coś tam. Tak to jakoś widzę. Mam już upatrzone to lustro. Tylko jeszcze nie wiem, kiedy je zamówię. Może w poniedziałek, albo dzisiaj, albo nie wiem kiedy. Ale mam upatrzone i będzie. I wydaje mi się, że to będzie fajnie wyglądało tak pod YouTube'a właśnie, żeby to właśnie, żeby się Wam to ładnie oglądało, żeby było estetycznie, wiecie, tralala. Żeby zadbać trochę o te kadry, bo wiem, że mam tutaj przestrzeń, nad którą muszę popracować, żeby te filmy były lepsze jakościowo i żeby te kadry były ładniejsze i tak dalej. Idę tam. Mam to w głowie, idę tam. <laughs> Powolutku. A teraz śmigam. YouTubie. Słuchajcie, drogi YouTube, jeszcze chcę Wam coś pokazać. Bo jakby no, to moje nowe miejsce do życia ma dużo fajnostek, które mi się mega podobają, typu wanna, ten ogródek, duża kuchnia. Ale jest tutaj coś też mega ciekawego. Proszę bardzo. Mam taką kobiecinę tutaj. Trochę beka, no nie? <laughs> Ale co, no... Już się trochę z nią zżyłam. Myślę, że nam się tutaj te wspólne kąpiele dobrze będzie brało. Taka sexy flądra. Inspirujące. No. Co wy o tym myślicie? Czy YouTube widzi, co ja tacham? Jakie pampusy. To są pampasy. Pampusy. Pampasy. <laughs> Okej, to już jest czas, że należy na dziś skończyć, natomiast no fajnie mi się spaceruje z takim bukietem przez dzielnię. Jest całkiem godny, godnych rozmiarów. Siemanko, mamy niedzieleczkę. Muszę powiedzieć, że wszystko mnie strasznie boli. Jestem ledwo żywa. <laughs> Ale zaraz ruszam od nowa. Z tym całym, jak to się mówi? Bandżajem. <laughs> Więc no, nie ma, że boli. Natomiast chciałam znowu przetestować jakiś następny zapach. Muszę powiedzieć, że sprawia mi to bardzo dużo radości, że mogę sobie tutaj tak coś takiego fajnego zrobić, zanim polecę dalej. Także idźmy w to. I co? To jest chyba jakiś rolon, tak wyciągnęłam, bo jest, widzę, że po tej buteleczce, że to będzie rolon. Oczywiście budynko już mi tutaj włazi do tej paczki. Proszę bardzo. Nie bierz mi kociutku tych rzeczy, wiesz? Bo to jest niedobre dla kotków. Tak to wygląda. Nic nie widać? Troszkę widać. I znajdźmy sobie ten rysuneczek. Jest.
Zgadza się? Zgadza się. I to będzie drzewo życia. Uuu, to może być piękne. Paczula vetiver mirra, przepraszam. Paczula vetiver mira, copabia, kopabia, nie wiem, co to jest. Goździk, tuja, cedr, cyprys, róża damasceńska, dawana, morela, lawenda. Sprawdźmy. No, jest tu takich parę nut zapachowych, które ja bardzo lubię. O, no to taki zapach. Piękny. Taki ciężki, wiecie? Kojarzy mi się z takim okresem zimowym, takim listopadem. No bo ta mira, wetiver, goździk dają tutaj taki mroczny charakter temu zapachowi. Ale jest też trochę świeży. Ten cyprys tutaj też jest wyczuwalny. No, no. Bardzo piękne to jest. I mamy tutaj afirmację. Czuję, że twardo stąpam po ziemi. Moje potrzeby są ważne. Jestem tu i teraz. Jestem bezpieczna. Czuję moje mocne korzenie. Czuję osadzenie chwili obecnej. Znajduję centrum i przypominam sobie, co jest dla mnie ważne na dany moment. Bardzo piękne. Bardzo mi się podoba, że do tych zapachów są te afirmacje. O matko, teraz mi się to wszystko ślizga, bo to jest taki, wiecie, olej, nie? Ten rolon. No. Piękny zapach. Choć wciąż wygrywa dla mnie ta mglista czułość na ten moment. Czyli ten pierwszy ze sprayów, który sprawdziłam. To jest rzeczywiście top. Zawładnął mną bardzo ten zapach. Ale to jest też bardzo fajne. No, naprawdę powiem Wam, jest tutaj z czym się bawić. No, także tak. No i co? Ja teraz po tej miłej chwili zapachowej to ubieram się, pakuję <laughs> manatki i lecę. Także, a jeszcze jedną rzecz Wam pokażę. A jeszcze jedną rzecz. Momencik. Chcę Wam pokazać jedną rzecz, która do mnie przyszła 2 dni temu, ale wczoraj zaczęłam stosowanie, bo zdarzył się jeden z największych koszmarów moich. Coś, czego <clears throat> bardzo nie lubię, czyli zaczęły mi bardzo wypadać włosy. Prawdopodobnie ze stresu, z tego napięcia, z tych ostatnich tygodni nagromadziło się tego wszystkiego i włosy wypadały mi garściami. Teraz jest chyba minimalnie lepiej, ale no wciąż wypadają. Miałam też taką sytuację rok temu, gdzieś na jesień chyba, ale to była, chociaż nie wiem, czy to było na jesień, w każdym razie miałam taką sytuację i tylko wiecie, w zeszłym roku umiałam sobie to wytłumaczyć, bo Mijało dokładnie 8 lat. To jest tak, że wymiana włosa trwa co 5 lat, chyba cykl włosa jest co 5 lat albo co 8 lat. I jakby w zeszłym roku centralnie wybijało mi się te 8 lat, więc mówię, dobra, to pewnie cykl włosa mi się zakończył, więc te włosy po prostu wypadają. No ale teraz wiem, że to nie jest cykl włosa, po prostu czuję, że to jest ten ogromny stres nagromadzony w organizmie. No i wiecie, chciałam sobie jakoś <laughs> pomóc, bo bardzo bym nie chciała, żeby mi włosy wypadły. Lubię swoje włosy i no, byłoby mi bardzo szkoda, więc szukałam jakiegoś środka zaradczego. Rok temu piłam sobie suplement Shine Me z Health Labs. I czy on mi jakoś specjalnie pomógł? Nie wiem. Nie widziałam, w sensie to wypadanie włosów się zatrzymało po jakimś czasie, takie nadmierne, ale no nie widziałam, wiecie, jakichś baby hairów i tak dalej, więc nie wiem de facto, czy ten Shine Me suplement jakoś na mnie specjalnie wpłynął. Chyba bym go nie polecała. Stosowałam też taką wcierkę do włosów z Kerastase. Nie wiem, cieszę się, że przestały mi wtedy wypadać te włosy, natomiast nie wiem, czy te rzeczy, które stosowałam, miały jakieś znaczenie. Niemniej jednak, teraz poszłam w coś trochę droższego. Znam tą markę Hush Hush z mojego gabinetu kosmetycznego, takiego, no, fajnego we Wrocławiu. Oni tak, dziewczyny tam, no, wiedzą, znają się na rzeczy, mają fajne marki u siebie tam właśnie kosmetyczne, które sprzedają w salonie, więc jakby jak widziałam u nich ten suplement, no to tak podejrzewałam, że skoro inne rzeczy, które od nich kupuję, mi się sprawdzają, czyli jakieś tam dermokosmetyki, no to prawdopodobnie to też jest spoko. No i poczytałam sobie opinię o tym suplemencie i ludzie piszą, że jest sztos, że w ogóle po 2 miesiącach mnóstwo baby hairów i tralala i hopsasa. No więc skusiłam się, a nie jest to tania sprawa, bo kosztuje 350 zł ten suplement. No ale zobaczymy, tak to wygląda. Słoik jest potężny, bo słuchajcie, tabletki się bierze 4 razy dziennie. 4 razy dziennie bierze się taką kapsułeczkę. No ale może to działanie przez to jest takie naprawdę skoncentrowane i coś się tutaj będzie działo. Wiecie, nie znam się na tych składnikach, więc nic Wam na ten temat za bardzo nie powiem, bo nie będę tutaj <laughs> jakimś kreować się na eksperta. Na tym się nie znam, ale czy zadziała i czy rzeczywiście będą te baby hairy, no to podzielę się tym, bo wydaje mi się, że ten temat wypadania włosów jest takim dosyć powszechnym tematem. Wiele dziewczyn się z tym boryka, chociaż nie tylko w sumie dziewczyn, prawda? Ale nas to chyba bardziej jakoś tak boli. No, więc dużo dziewczyn się z tym boryka i właśnie jest mnóstwo suplementów, a mam wrażenie, że tylko jakaś niewielka ilość pomaga. Tak jak mówię, to co ja przerobiłam do tej pory za bardzo nie było pomocne, więc liczę bardzo na to. I jeśli się to sprawdzi, Deeply Rooted z Hush Hush, jeśli się sprawdzi, no to Będę dawać znać. Jestem po pierwszym dniu stosowania, <laughs> więc no zobaczymy. Największym problemem, wydaje mi się, na ten moment jest pamiętanie o tym, żeby to wziąć 4 razy dziennie. To jest jednak sporo, nie? No ale cóż, trzeba, wiecie, nic nie ma, nic się samo nie zrobi, to chcę powiedzieć. A teraz już śmigam.